Witam, tutaj wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta z sezonu czwartego. W tym odcinku dokończymy tamto, co mówiłem. Te lasery zrobimy i jeszcze coś pewnie się zrobi. Już poprawiłem tamten problem z tym właśnie miodem. A teraz poszukuję właśnie diamentów na te lasery, ponieważ już trochę tych laserów zrobiłem. Nagrywałem trochę, ale niestety Minecraft miał crasha i muszę teraz nagrać od nowa. A nie będę powtarzał tego, co robiłem tam, więc pokażę wam, jak tylko wrócę z Twilight Forest z diamentami, <clears throat> co zrobiłem przy tamtym rozwiązaniu. No. Dobrze, tak więc to, co ja tutaj poprawiłem, to jest coś takiego. Dałem tutaj ten advanced, oczywiście jest tu insertion. Od góry relay działa prawidłowo, że tu wkłada. Potem tu oczywiście to wychodzi i z squeezera w tym miejscu wychodzi tutaj i wszystko jest tutaj. Tu jest iron pipe, żeby wszystko leciało w tą stronę i działa to jak powinno. A czemu tutaj nie jest ten? Watery Propolis nie idzie tam? A on powinien lecieć tutaj, do squeezera. A jest tu ustawione tak? Jest. Dobra. No to... No. No i tu się to wkłada. Dobrze. I wtedy stąd leci, wtedy... O, widzicie? No i tak działa bardzo dobrze. Tutaj zamieniłem na złote rury. No. I tu to drzewo wyrosło. Jakie ładne, piękne. Okej, tak samo też potrzebny jest seed oil, więc tutaj seedy pracują, ładnie się zbierają. To drzewo mutację ma jakąś? Jeszcze nie widzę. No cóż. Dobra, to pokazałem. Na dole zrobiłem jeszcze już trochę laserów, ale nadal jest ich za mało. I mogę od razu, chociaż tutaj nie ma miejsca, będę musiał to przenieść. Dobra. Jeszcze się tutaj dam, pływę do lasera, to i to się włoży. Okej. Bez problemu można przez Easy Crafting Table tworzyć te lasery. Lasery, lasery. Potrzebuję to redstone, obsydian i diamenty 2, więc stworzę 15 tych laserów. Mam nadzieję. A, jeszcze jeden mogę. 10 na razie wystarczy w zupełności. Jedynym minusem tego Easy Crafting Table to jest to, że długo aktualizuje się. Odświeża, o, tak powiem. Dobra, jakby tutaj to zrobić? Na razie bym musiał wyciągnąć wszystkie te rzeczy. A tutaj nie mam za bardzo miejsca. Włożę tutaj tymczasowo.
O. Więc ten easy crafting table, ups. Znaczy assembly table pójdzie tu. Tak mniej więcej na środek. Może być. To już i tak nie ma energii. Ale to będzie szło tutaj. I tu będzie dziura i będzie ten prąd. Więc trzeba tutaj ustawić to. To jest tak. Może to trochę dam w prawo. Będzie lepiej. Gdzie to było? Tu nie. Tu. O. Dobrze jest? Tak, raczej dobrze jest. Jeszcze odrobinę w prawo. Tu było. To leci to tu. O, tak będzie dobrze. I chodzi mi o to, żeby to właśnie tworzyło bardzo, bardzo szybko to, co będę chciał. Że nie trzeba będzie czekać. To będzie leciało tutaj. I tutaj ta cała linia będzie musiała być odłączona. W sensie to zostaje, a to się odłącza. Dobra. Tak mniej więcej. Chociaż wiecie co? Nie, lepiej tak będzie, jak jest teraz. Dobra. Teraz bym musiał tak na szybko tu ogarnąć, jak to dokładnie wyglądać będzie. Żeby było dosyć ładnie, to zrobimy tak, że to pójdzie. Tu jest raz, dwa, raz, dwa. I to będzie leciało tu, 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 tu. Tu, tu, ups, tu, tu, tu. I zrobimy taką jakby, tu jest dwa, tu jest jeden, jeszcze jeden raz będę musiał jechać tu. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, jeszcze będę musiał jechać tam. I zabraknie Energy Conduit. A nowych nie mam. Będę musiał dorobić. Chyba że mam tutaj. Nie, nie mam. Będę musiał dorobić, tak więc skraftuję sobie 64 takie te. Ale pewnie oczywiście nie ma elektrum, bo jak żeby inaczej. Elektrum nigdy nie ma. Oczywiście elektrum. Elektrum się robiło ze srebra i złota bodajże. Silver i gold. A, złoto jest. A, niech się tworzy. A ja tutaj teraz czekaj. A właśnie. To będzie wtedy tak, tak, tak. Już 3 tylko lasery mam. Jeszcze będzie w tą stronę. I potem będzie tak. Zobaczycie, będzie ładnie to wyglądało. Bardzo ładnie będzie wyglądało to. A jako, że to będzie z... Yeah, fuck! O kurczę. Ej, no bez jaj. Nie ma takiego tego. LOL. To było dziwne. Tu gdzieś jest dziura. O, jest. Tu jest ciemno. F7. Widzicie? Tu się pojawiają moby. Dużo. Mobów. Cholernie dużo. Trzeba tu jakoś rozświetlić to. Ale nie mam pochodni. <laughs> Bo po co mi? Tak, zero pochodni. Jaki pech. A węgiel? Też zero. Tu jest węgiel. Jej. A patyki będą. Widzicie? Poradziłem sobie. Jakimś cudem. Hop, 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 hop. Super. Już się tu nie pojawiają, nie będą pojawiać potwory. I teraz to było tu, nie? Nie, tu jest tu. Tu jest dziura. Czyli tu w górę, co jest w górę? O kurczę. To jest tutaj. Komplikuje to sprawę trochę. Ale może to być przesunięte w tamtą stronę. Odrobinę. I nie zrobi to różnicy. Dobra. No to będzie tu przesunięte trochę. Kawałeczek. A tu jest coś?
Hop. Nie, tu nic nie ma. To tu możemy dać solarkę, którą to zrobimy za chwilę. Przez Easy Crafting Table, bo to jest fajna rzecz. A ja nie pamiętam, co się robiło pod solarkę. Taki trochę peszek. No, nie pamiętam. Będę musiał zrobić solarkę, więc. Hop. Żelazo przecież mam. Redstone. Nie wiem, czy redstone. Aha. Solar Advanced Generator. Potrzebne jest Osmium Dust. Redstone, Osmium Ingot. Okej. A ja nie mam ani tego, ani tamtego. To jest problematyczne. No, zero. Tak więc cięcie. Okej, wpadłem na pomysł inny. Nie będę robił tego tych solarek nie będę robił. Jest to tylko tutaj. I mogę albo wykorzystać energię z tego generatora właśnie, bo jest tej energii sporo, jak widzicie. I nie ma sensu chyba robić osobnej, albo tworzyć jeszcze inny rodzaj energii z czegoś innego, na przykład z Pitboga czy czegoś, ale myślę, że wystarczająco będzie przesłać Energy Tesseractem, chociaż wtedy się traci 20% energii, ale zawsze to jest coś. Lub pociągnąć kabel w ziemię tutaj i pociągnąć go tam bez straty żadnej energii. Chociaż myślę, że jednak Tesseract będzie lepszym rozwiązaniem, ponieważ wtedy nie stracimy tych wszystkich rzeczy redstone'a na tworzenie tych właśnie kabli. Więc będę raczej stworzył Energy Tesseracty, więc potrzebuję dwie takie Energy Cele. Niestety czegoś mi brakuje. Brakuje diamentów. No tak. Bez diamentów to się nic nie da w tych czasach zrobić. Ups, nie to. Aha, właśnie, Energy Electrum sobie się zrobiło już, nie? No ba. Że się zrobiło. Więc mamy te Energy Cele 2. Przy okazji szybko zrobię te tesseracty. Mam tutaj w końcu. To. A właśnie, tu jest redstone, nie?
Tak, tu jest redstone. Trzeba pozbyć się redstone'u. Pamiętacie jak? Nie pamiętam tylko, czy to się... Ła! Tak chyba. A! Kurczę, mi się już to miesza. A. Nie. To było tak chyba. <laughs> Ja już czekaj, gdzie jest. O, dobra. Jeszcze przy okazji pomyliłem frame'y, ale co tam. Może, że będzie to. A co z tym zrobię? Nie wiem. Zrobię z tego baterię. Na pewno. Właśnie, zrobiło mi już te Energy Conduit. Nie zrobiło. A ja potrzebuję. No, już zrobiło. Też będę musiał to naładować tym. Tego na razie nie potrzebuję. I tesseracty już są prawie skończone. <laughs> Aha, żeby zrobić Energy Tesseracty, to trzeba zrobić coś takiego, że Energy Tesseracty, Energy Tesseracty, no to Electrum, Silver i Lead oraz Redstone Conduit. Tak. Redstone, o właśnie to, razy dwa będę potrzebował. Czyli jeszcze jeden poproszę. Lead to był bodajże. Jak to było? Redstone, Lead i Silver? Chyba tak. Sprawdzę. Lead. Nie, tu. Nie, tu. Silver, tak. Dobra. To się szybko zrobi. Na easy crafting. No i gdzie ten crafting? To jest... Elektrum nie ma. Razy dwa. Energy, energy. Dziękuję. No i tak będzie najprościej zrobić. Czyli tutaj dajemy od dołu, bo czemu by nie. Tu damy Energy Tesseract. Nazwę to lasery. To będzie, nie wiem ile tutaj, 43. Zapisz lasery. To ma Public access. Send only. Receive only. I to ma ciągnąć stąd. Możemy to podłączyć tutaj na przykład. A, to będzie dobrze. Tu. A. Lasery. Send only. Hop. I już, gotowe. Teraz będzie tu ciągnęło z tego. I lasery tutaj będą otrzymywały. Ale nie otrzymują. Właśnie, ja wiem, co zrobić. Chociaż czekaj, przecież to powinno tak działać. Czemu to nie działa? A, wiem czemu. Nie, nie wiem. Czekaj. Tu jest send. Powinno tak działać. W sensie, przecież tutaj... A nie, tu jest tak podłączone. Ale tutaj jest podłączony w ten sposób, że... No, dobra. Nieważne. Będę musiał zrobić dodatkowe redstone kondukty. Tak więc raz, dwa, trzy i będą gotowe. To tam dużo czasu nam nie zabierze. Więc to, co chciałem teraz zrobić, to jest ustawienie tych w inny sposób. W tym wypadku to będzie coś takiego. Tak. Tak. Tu jest to. O. Receive. Tak, receive. Aha. Receive. Start. I jeszcze z drugiej strony. Pip. Nie, tu już było dobrze. Receive. Nie, send. Wysyłaj tą energię. I teraz działa? Tak, teraz działa. No więc te lasery będą tu gotowe. Ile mam diamentów? Czy dam radę to zrobić? Nie wiem. Raczej nie.
Bo nie widzę diamentów. 6 diamentów. To zdecydowanie nie starczy. Chyba że... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Jeszcze tak się jakoś zrobi na siłę tutaj. Op, op, op. Jeszcze jeden. O, mam tutaj jeszcze. O. Idę dorobić to. Mam tutaj obsydian. Obsydian. Skraftuj. Chociaż ja tu mam obsydian gdzieś. O, tu jest. No więc lasery. Raz, dwa. Chociaż dwa to za dużo. Jeszcze dwa diamenty. Nie, dobrze. Tak, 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 tak. I dam jeszcze więcej tych laserów, ale na razie to będzie musiało wystarczyć. Pokażę wam teraz, jak to szybko będzie tworzyło te wszystkie rzeczy. No to teraz patrzcie. Już tylko to wezmę tutaj. Tak więc teraz patrzcie. Tworzę gate'y. Hop. No i tworzy to się szybko. Na razie taka szybkość wystarczy. Jeszcze dorobię tutaj. Tutaj 3 będą, tu idą też 3, tu idą 3, a tu nie. Więc będzie jeszcze 9 więcej, o 9 więcej laserów i będzie bardzo, bardzo, bardzo fajnie. A taka szybkość na początek wystarczy w zupełności. No i jest to wszystko zrobione, więc lasery będą działać 24/7. Tak więc to będzie koniec tego odcinka, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Jeszcze sprawdzę, ile tutaj miodu mamy. Nie za dużo. Tu wszystko działa, mam nadzieję. Tu tak samo. Mam nadzieję, oczywiście, że działa. A jakieś mutacje? Nie widzę. A, czekaj. A tu jest mutacja, ale na razie nie będę brał. A tak to nie widzę nigdzie indziej. Jaka szkoda. No, tak więc może tu jest mutacja. Też nie ma. Jaka szkoda. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. I w następnym odcinku nie wiem, co zrobię, ale myślę, że zrobiłbym coś z tym całym wheat, bo trzeba coś z tym zrobić. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i pa pa, cześć!